Dzisiaj temat naszego kazania brzmi, czym jest bałwochwalstwo?
So today the topic of our prayer is what is God, His glory.
What is idolatry? Więc w sierpniu jadę na wyjazd misyjny do Kenii.
So Pavel's going to Kenya on a trip.
I tam poprosili mnie, żebym z pastorami podzielił się wykładem na temat bałwochwalstwa.
So I'm going to try and share about what is idolatry.
I wiele na ten temat myślałem i pomyślałem, że warto też w naszym zborze takie kazanie powiedzieć, bo po prostu rzadko, rzadko o tym mówimy.
Maybe I should share in this church because it's quite not very common we talk about it.
Więc kiedy czytamy Biblię, to widzimy, że bałwochwalstwo było największym grzechem Izraela.
So when we read in the Bible, we read that idolatry was the greatest sin.
Było złamaniem pierwszego przykazania, pierwszego ze wszystkich przykazań, które Bóg dał Izraelitom.
It was the first commandment was all about it.
Jam jest Pan, Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. You don't need to translate because it's all there. <laughs>
You can read the English.
Yes. Można po ukraińsku, po angielsku jest przygotowane. Ale Izraelici ciągle łamali to prawo.
But the Israelites kept breaking this rule.
Zamiast modlić się do jednego Boga, tworzyli sobie bożki i modlili się do tych bożków.
Instead of praying to God, they made other gods.
I czytamy o tym w wielu miejscach, między innymi w drugiej księdze Kronik, przeczytam 24 z 24 rozdziału fragment. Porzucili oni świątynię Pana, Boga swoich ojców, a służyli Aszerom i bałwanom. To też gniew Boży spadł na Judę i na Jeruzalem za to ich przewinienie. Na Izraela z powodu bałwochwalstwa spadł Boży gniew.
So because of this idolatry, there was God's anger.
Zostali uprowadzeni do niewoli babilońskiej.
They were taken away to Babylon.
I w Babilonie mieli czas na refleksję
In Babylon, they had a chance to reflect
i doszli do wniosku, że zostali uprowadzeni do niewoli, ponieważ czcili obcych bogów.
because they thought they were taken to slavery because they were worshipping false gods.
I postanowili, już nigdy więcej nie będziemy czcili fałszywych bogów.
They said, never again are we going to worship false gods.
I faktycznie, kiedy wrócili z niewoli babilońskiej, nie widzimy już tego problemu, już po powrocie z niewoli babilońskiej.
And when they came back from Babylon, we saw that there wasn't this problem.
Izrael miał wpływ na upadek bałwochwalstwa na całym świecie.
Israel had the idea of destroying idolatry in the whole world.
Ponieważ później, kiedy już chrześcijaństwo zaczęło się rozprzestrzeniać,
Because when Christians kept growing and growing,
wszędzie, gdzie docierało, były niszczone wszystkie posągi, wszystkie bóstwa.
and the Christians destroyed these These idols, these statues.
I wydaje się, że dzisiaj przynajmniej w świecie zachodnim nie mamy do czynienia z bałwochwalstwem.
Maybe we think today in the Western world we don't have this problem.
Ale czy rzeczywiście tak jest?
But is it really the case?
Właśnie rok temu byłem w Afryce
A year ago, I was in Africa,
i właśnie w jednym z miast w Mombasie przyglądałem się samochodom.
and I was looking in the cars in Mombasa,
I Afrykańczycy lubią na swoich samochodach umieszczać napisy.
and Africans like on their cars having words written on them.
To, co jest dla nich ważne.
What is important to them?
Niektórzy mieli takie napisy, takie hasła chrześcijańskie. Zawsze się módl.
Of course, some of them are Christians. They have, I'm always going with you.
Jezus jest Panem.
Jesus is the Lord.
Można było od razu wiedzieć, ten samochód należy do kogoś, do jakiegoś chrześcijanina.
We can see, that car belongs to a Christian.
Niektóre samochody miały napisy muzułmańskie.
Some of the cars had things written about the Muslim faith, Islam.
Jakieś hasła muzułmańskie, jakieś nazwy muzułmańskie.
Some words in Islam, Allah.
Ale jeszcze inne samochody miały napisane nazwy drużyn piłkarskich. Arsenal, Manchester,
Other ones have great soccer teams like Arsenal, Swansea City.
<laughs> Swansea City.
No, tak, Swansea City.
No. Więc może kibicowanie jakiejś drużynie piłkarskiej to jest bałwochwalstwem.
Maybe they were following some great soccer teams.
Teraz mamy turniej Euro.
Now we have the European soccer tournament.
I jak leci mecz telewizji, to ulice są puste.
We can see that when their match is playing, that the streets are empty.
<laughs> Wszyscy oglądają mecz.
Everyone watches the match.
Może to jest bałwochwalstwo?
Maybe this is a type of idolatry.
No raczej nie.
Maybe no.
Bałwochwalstwo jest czymś zupełnie innym.
But idolatry is something completely different.
Oczywiście można przesadzić w tym kibicowaniu, <laughs> ale w swojej istocie bałwochwalstwo jest czymś innym.
Maybe you can be a fan, but idolatry is something else.
Bałwochwalstwo jest duchowym cudzołóstwem.
Idolatry is like adultery, like spiritual adultery.
Jeżeli szukamy nadprzyrodzonej pomocy w jakimś innym źródle niż u Boga, tylko
If we're looking for help, a different source from the God source.
niezależnie jakie to jest źródło. Bardzo często bałwochwalstwo wynika z niewiedzy, z ignorancji.
Maybe it all becomes from ignorance, from naivety.
W pierwszym liście do Koryntian apostoł Paweł napisał tak. Wiecie, iż gdy byliście poganami, do niemych bałwanów szliście, jak was prowadzono. Więc tutaj Paweł opisuje sytuację, jak wyglądało życie duchowe Koryntian, zanim jeszcze się nawrócili.
So Paul is writing to the believers in Corinthians what life was like before they believed.
Czcili różne bożki.
They were worshipping different idols.
I można powiedzieć tutaj dwie rzeczy o tym.
And we could say two things about that.
Po pierwsze, te bożki były nieme.
We can see that they couldn't They were silent, they were dumb.
I dużo na ten temat pisali prorocy Starego Testamentu.
And we can read a lot about that in the Old Testament.
Z sarkazmem takim.
Sarcasm.
Tutaj jest mowa o człowieku, który bierze drewno, cedrowe drewno i czytamy tak. Połowę jego, tego drewna, spala w ogniu, przy drugiej jego połowie spożywa mięso i piecze pieczeń i je dosyta, nadto ogrzewa się przy tym i mówi: ej, rozgrzałem się, poczułem ciepło. A z reszty czyni sobie Boga, swojego bałwana, przed którym klęka i któremu oddaje pokłon i do którego się modli, mówiąc: ratuj mnie, gdyż jesteś moim Bogiem. Tutaj żadnego komentarza nie trzeba do tego.
We don't need to say anything about this.
To jest drewno i to jest drewno.
This is wood. This is wood.
Przy tym się ogrzewa, robi meble, a do tego się modli. Jaki to ma sens?
What's the sense of praying, worshipping something that we can make seats and burn?
I kiedy widzimy, że ludzie się modlą do bożków w jakiejś dalekiej kulturze, wydaje się nam to śmieszne.
When we look at different cultures worshipping wooden statues, it might seem funny to us today.
Te bożki się wydają takie dziwne, takie prymitywne.
Maybe that looks primitive.
Ale pytanie, czy w naszej kulturze nie ma czegoś bardzo podobnego?
But in our culture today, isn't there something similar?
Niezależnie od tego, co przedstawia jakiś obraz albo rzeźba, modlenie się do jakiegoś przedmiotu jest bałwochwalstwem.
It doesn't matter. Praying or putting some object in front of it is idolatry.
Bo to jest tylko drewno, to jest tylko metal, to jest dzieło artysty.
That's just object, that's just a wooden object.
Może mieć jakąś wartość jako przedmiot artystyczny, pięknie wykonany,
Maybe it can be artistic, maybe we can worship through that way.
ale jeśli chodzi o wartość duchową, na przykład, żeby pomogło nam to zbliżyć się do Boga, ta wartość jest zerowa.
But spiritual quality is zero.
A może nawet stać się dla kogoś wielką pułapką.
Maybe it can become a trap for us.
Bo ludzie nieświadomie, nie mając świadomości, nie mając wiedzy, zaczynają oddawać cześć temu posągowi, temu obrazowi, a nie prawdziwemu Bogu.
Because these people might be led to worshipping the object, the image, instead of God who is behind the image.
I Bóg jest Bogiem zazdrosnym.
And God is a jealous God.
Nienawidzi, kiedy ludzie zamiast Niego modlą się i wzywają czegoś innego, do kogoś innego.
And he hates it when we worship other things rather than him.
Bóg wtedy cofa swoją ochronę, swoją łaskę, kiedy ludzie coś takiego robią.
God takes away his protection for those people.
Może dlatego ludzi spotyka tyle nieszczęść, ponieważ praktykują bałwochwalstwo.
Maybe those people get lots of problems in their life because they're worshipping false gods.
Druga rzecz, o której czytaliśmy w tym wersecie, jest taka, że przed naszym nawróceniem szliśmy modlić się do tych bałwanów czy do tych bożków, ponieważ nas tak prowadzono.
So we're led to be worshipping these things.
Większość ludzi była prowadzona, aby czcić, oddawać chwałę jakimś obrazom od dziecka.
Many people are taught from a young age to worship these objects, these images.
I nigdy się nie zastanawiali, dlaczego ja właściwie modlę się do tego obrazu.
Maybe they don't even think why they worship these images.
Wszyscy tak robili, dlatego ja też tak robiłem.
Everyone does it, so why don't I?
I na przestrzeni czasu, kiedy od dziecka ludzie coś takiego praktykowali, przyzwyczaili się do wyglądu tych bożków.
And people get used to it from a young age.
Taki obraz stał się jak znajoma twarz kogoś, jakiejś osoby z rodziny bliskiej.
So it becomes, these images might become like a figure, like an image from someone in your family.
Kiedy widzę taki obraz, czuję się jak u siebie w domu, ponieważ widzę go od dziecka.
I see it from a child, so I feel at home.
I ludzie często tak bardzo przyzwyczajają się do czczenia właśnie różnych bóstw, że trudno im to później zmienić.
And sometimes it can be very, very difficult to change this habit.
Musi zadziałać w sercu człowieka łaska Boża, żeby dostrzegł ten wielki błąd.
So we need to have God's grace to change from this difficulty.
A nawet jeśli ktoś się nawróci, jeszcze przez wiele lat może odczuwać jakiś niepokój związany z bałwochwalstwem.
So maybe people might be led to feel uncomfortable worshipping these images.
Więc ludzie, którzy czczą czy modlą się do jakichś przedmiotów, obrazów, nie zdają sobie sprawy, jak bardzo to jest niebezpieczne.
But these people who spend their lives worshipping these images don't realize how dangerous it could be.
Podobnie rzecz się ma z jakimiś amuletami.
Maybe it's the same with amulets.
Ten kamień, ta ozdoba przynosi mi szczęście.
This stone, this bracelet gives me happiness, gives me luck, it gives me health.
Ona mi daje zdrowie. Kiedyś byliśmy zwiedzać jaskinię z dziećmi
I went to a cave with some children,
i przewodnik mówi, spójrzcie na ten kamyczek.
and the guide said, look at that stone.
Wszyscy patrzymy, a kamyczka nie ma.
Everyone looked and the stone wasn't there.
Były z nami dzieci z domu dziecka.
And there were some kids from the orphanage,
Jedno dziecko sobie wzięło już ten kamyczek.
and some kid took the stone.
A to był uran.
And it was uranium.
I ten przewodnik powiedział, że gdyby tak z 2 miesiące ktoś ponosił ten uran przy sobie, to mógłby zachorować na nowotwór.
And if everyone was carrying this uranium, they might get sick from cancer.
Może być oddziaływanie naturalne,
Maybe it could be natural,
ale to nie ma nic wspólnego z oddziaływaniem duchowym.
but this is nothing to do with the Spirit of God.
W Polsce mamy, nie tylko w Polsce, wszędzie na świecie są uzdrowiska.
Today, all the world where you have health centers like spas,
Są takie miejsca, które słyną ze źródeł mineralnych.
it's famous for their mineral waters.
I są świadectwa ludzi, którzy tam jeździli, którzy kąpali się w tych wodach, którzy pili tą wodę i byli po prostu, jakby ich stan zdrowia się poprawił.
And there's some testimonies. These people go to these healthy Waters and they become healthy again.
Pytanie, czy korzystanie z czegoś takiego jest czymś złym?
Is that anything to do with anything bad?
Oczywiście, oczywiście nie, bo mamy do czynienia z naturalnym procesem.
Maybe no. But this is a natural process. It's the natural minerals.
Pewne związki chemiczne są dobre na leczenie niektórych schorzeń.
And the chemicals. There's nothing spiritual about these waters.
To zostało udowodnione przez lata, lata badań. Podobnie rzecz się ma z różnymi na przykład ziołami.
It's the same with herbs.
Ich skuteczne działanie zostało udowodnione przez wieki różnego stosowania.
And all of this is done backed up with evidence, with research.
W ten sposób rozwinęła się medycyna.
And that's how medicine started.
Nie ma nic złego w stosowaniu medycyny, ponieważ mamy do czynienia z procesem naturalnym.
There's nothing wrong with taking medicine because it's a natural process.
Bóg dał ludziom tą mądrość, którą możemy stosować.
God's given wisdom to these people.
Nawet Biblia mówi o takich sposobach.
Even the Bible says,
Tutaj na przykład Izajasz mówił tak. Następnie Izajasz polecił: przynieście placek z fig, a gdy go przyniesiecie i położycie go na wrzód, zagoi się. W ten sposób został uzdrowiony jeden z królów izraelskich.
this way one of the kings of Israel was healed.
Apostoł Paweł napisał do Tymoteusza takie słowa. Samej wody już nie pij, ale używaj po trosze wina ze względu na twój żołądek i częste twoje niedomagania. To jest ulubiony werset niektórych <laughs> ludzi.
This is a favorite verse for some people.
Wino ma po prostu dobre właściwości, może mieć dobre właściwości lecznicze w niewielkich ilościach.
Maybe a little bit of wine can help us.
Więc to są naturalne sposoby, z których możemy korzystać.
This is natural ways that we can be healed.
Ale bałwochwalstwo jest czymś zupełnie innym.
But idolatry is something completely different.
Jest stosowaniem wyższej siły duchowej, której nie rozumiemy, nie potrafimy jej wytłumaczyć.
Larger spiritual forces that we don't understand.
Modlenie się do różnych figur, obrazów.
Worshipping different figures, different objects.
Posiadanie różnych amuletów magicznych.
And magic amulets.
Wróżenie, horoskopy, to wszystko mieści się w tej kategorii.
Tarot cards, horoscopes, everything falls into this category.
Jest to bardzo niebezpieczne.
Very, very dangerous.
Biblia nas przed tym przestrzega, mówi, że za tym może się kryć nawet coś o wiele, czy to ma, za tym jest, powiedzmy, bałwochwalstwo ma ciemną stronę.
Because this idolatry has a very, very dark side.
Apostoł Paweł pisze tak w 1 Koryntian w 10 rozdziale. Cóż wtedy chcę powiedzieć? Czy to, że mięso składane w ofierze bałwanom jest czymś więcej niż mięsem? Albo że bożek jest czymś więcej niż bałwanem? Nie, chcę powiedzieć, że to, co składają w ofierze, ofiarują demonom, a nie Bogu. Ja zaś nie chcę, abyście mieli społeczność z demonami. Czyli za tymi bożkami mogą stać po prostu demony, diabeł, złe duchy.
So these could be evil spirits, evil things.
Nie każde nadprzyrodzone działanie, które widzimy, obserwujemy, pochodzi od Boga.
Not all these things come from God.
Mogą być również duchowe manifestacje, za którymi stoi diabeł.
This could be manifestations of the devil.
W niektórych przypadkach diabeł pokrzyżował nawet plany apostoła Pawła.
Even Paul writes about it.
1 Tesaloniczan 2,18. Dlatego chcieliśmy przyjść do was, ja, Paweł, raz i drugi, ale przeszkodził nam szatan. Paweł wiedział, że szatan jest realną osobą, która cały czas stara się sprzeciwiać Bogu.
Paul knew that Satan was a real thing that was stopping him reaching out to people.
I diabeł zwodzi, można powiedzieć, cały świat.
And the devil came onto the earth,
He is confusing all the world.
confusing.
A jednym z jego głównych sposobów jest właśnie bałwochwalstwo.
And one of the greatest ways is to idolatry.
Ponieważ bałwochwalstwo otwiera drzwi do działania diabła.
Because idolatry opens the door to the devil.
Jak możemy poznać, co jest prawdą, a co jest fałszem?
How can we know what's true and what's not true?
Jedyny sposób to jest po prostu znajomość Słowa Bożego.
The only way is knowing God through God's word.
Lubię taki przykład, który często podaję, w jaki sposób szkoli się pracowników banku.
It's like when I like the idea with one people in the bank, workers in the bank.
Wiadomo, że na rynku mamy do czynienia z pieniędzmi, z monetami, z banknotami,
We know that we work with money, with banknotes,
ale są też oszuści, którzy podrabiają banknoty.
but we have some forgers who try to fake the banknotes.
Pracownicy banków są szkoleni, żeby potrafić rozpoznać fałszywe banknoty.
So the people in the bank have to know which are false, which are forgeries, and which are not.
I w jaki sposób oni ćwiczą się w rozpoznawaniu fałszu.
And what are some of the reasons, ways they get to know that it's false banknote?
Oni nie poznają różnych fałszywych, różnych rodzajów fałszerstw.
They have examples of false notes.
Nie mają właśnie, nie studiują różnych fałszywych banknotów, oni studiują te prawdziwe.
No, I got it all wrong, sorry. Oh, they just look at the real banknote as an example.
Tygodniami, miesiącami przyglądają się tym banknotom, poznają każdy szczegół, rodzaj papieru, rodzaj tuszu.
They look at the perfect banknote, they see what makes it different, what makes it unique.
I potem, kiedy dostają do ręki fałszywy,
And when they have in their hand a false banknote,
natychmiast wiedzą, że to jest fałszywy.
they know exactly that it's a false banknote.
Dlaczego?
Why?
Ponieważ wiedzą, jak wygląda prawdziwy.
Because they know exactly what a perfect banknote looks like.
Więc jeżeli znamy Słowo Boże i znamy Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela
If we know God's word, we know Jesus as our Savior,
i chodzimy z Jezusem,
and if we work and walk with God,
będziemy w stanie rozpoznać wszelki fałsz.
we will know everything that is because we know what is perfect.
Biblia mówi, od wszelkiego rodzaju zła z dala się trzymajcie.
So in the Bible it says to keep away from every kind of evil.
Jeżeli tylko widzimy jakiś ślad bałwochwalstwa, powinniśmy się trzymać z daleka.
We need to keep away from idolatry as far as possible.
Ale co jeśli w danym kraju bałwochwalstwo jest na każdym kroku?
What do we do, though, if we're in a country where there's idolatry at every step, every corner?
Tak było w starożytności.
That was what it was like in medieval times, in ancient times.
In ancient times. Mhm. Nawet jedzenie, większość jedzenia, które sprzedawali, było wcześniej poświęcone jakimś bożkom.
Like food was given to the idols before they were served.
Nie było sposobu, żeby tego uniknąć, jakby otarcia się o bałwochwalstwo.
There was no way of avoiding this idolatry in the world.
Co Biblia mówi na ten temat?
What does the Bible say about this topic?
Paweł mówi, jeśli was ktoś z niewiernych, czyli niewierzących w Jezusa zaprosi, a chcecie pójść, jedzcie wszystko, co wam podadzą, o nic nie pytając, dla spokoju sumienia. Czyli Paweł opisuje sytuację, gdy ktoś został zaproszony na ucztę, gdzie jedzenie było poświęcone bożkom.
So Paul was writing, if they were going to a feast, this food was given before the idols beforehand.
To mogła być jakaś uroczystość rodzinna, na przykład ślub albo pogrzeb.
Maybe it was a festivity, a family gathering, wedding, funeral.
I chcieliśmy iść ze względu na, ktoś chciał iść ze względu na rodzinę.
And they wanted to go there because of the family.
I brać udział w tej uczcie, czy nie brać udziału?
What should people do? What should new Christians do? Should they take part in these festivities or not?
Paweł mówi, bierzcie udział.
Paul said, take part.
Jedzcie wszystko. Jedzcie wszystko, ponieważ wy wiecie, że nie ma żadnego bożka, że to mięso to jest tylko mięso, poświęcenie jakiemuś bożkowi tego nie zmienia, nic nie zmienia.
Eat everything. Because you know in your heart, you know that there's no idols, idols don't exist.
Trzeba tylko uważać na jedną rzecz.
You have to be careful just one thing.
Trzeba uważać na sumienie.
You just need to know about your knowledge.
Your conscience.
Conscience.
I nie chodzi nawet o nasze sumienie, ale o sumienie drugiej osoby, żeby kogoś nie zgorszyć.
Not our conscience, but the conscience of people around us.
Ktoś zobaczy, a ten wierzący je mięso, które było poświęcone jakiemuś bożkowi.
Oh, the people might say, this Christian is eating the food that was given to the idols.
Oddaje cześć bożkowi.
They're giving glory to idols in that way.
Jeżeli widzimy, że coś takiego może mieć miejsce, że kogoś to może gorszyć, wtedy lepiej nie iść.
If we cause any problems in that way, we need to walk away.
Także jeżeli dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji,
We are in a situation like this today.
ja to rozumiem tak, że możemy brać udział, ale w sposób bierny
We need to take part, but passively.
i uważać też, żeby nikogo przypadkiem nie zgorszyć.
But we need to make sure that it doesn't harm anyone in any way.
Jeżeli byśmy mieli kogoś zgorszyć, to lepiej po prostu nie iść. Na koniec pytanie. Izraelici widzieli Boże działanie. Dlaczego oni stworzyli sobie bożków?
The Israelites saw God's So why were they keeping worshipping idols?
Zobaczmy, Mojżesz poszedł na górę, aby odebrać Boże prawo,
Moses went up to the mountain to get God's word, the Ten Commandments, the law.
ale długo nie wracał.
But he didn't come back for a long time.
Nie wracał tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień.
He didn't come back for a week, second week, third week.
W końcu doszli do wniosku, on chyba już nie wróci.
Oh, the Israelites thought, oh, maybe he's not coming back at all, Moses.
A my potrzebujemy jakiegoś Boga.
And we need some sort of God in our lives.
No i zrobili sobie wtedy.
So they made their own God.
I przyjął je tutaj złoto i srebro z ich rąk, ulał Aaron, brat Mojżesza, w formie z gliny posąg cielca. Wtedy oni rzekli, to są bogowie twoi, Izraelu, którzy cię wyprowadzili z ziemi egipskiej. Kiedy ludzie modlą się do Boga, a Bóg przez długi czas nie odpowiada, zaczynają szukać innego źródła duchowego.
So when people pray for a long time and don't get the right answer from God, they might make up their own idols.
Robią sobie jakichś bożków, zwracają się do wróżek i tak dalej.
They go back to, I don't know, different things.
U podstaw bałwochwalstwa leży brak wiary w Boga, w prawdziwego, żywego Boga.
The basis of idolatry is not having the faith of Jesus Christ, or faith, the foundation of faith.
Ludzie lubią coś, co mogą zobaczyć, coś, czego mogą dotknąć.
People like it if they can see and touch something.
Lubią takiego Boga, którego mogą kontrolować.
They want a God that they can control.
Ale taki Bóg, który jest niewidzialny, który jest poza nami, tego ludzie się boją.
But a God who is invisible, who is out of our control, people are afraid of.
Historia z cielcem ma dalszy ciąg.
So the story of the golden calf continues.
I wstawszy nazajutrz wcześnie rano, kiedy już ulali sobie tego cielca, złożyli ofiary całopalne i przynieśli ofiary pojednania i usiadł lud, aby jeść i pić. Potem wstali, aby się bawić. Po złożeniu ofiar mieli ucztę, a później mieli wesołą zabawę.
So they gave, they worshipped, and then they had a fun time.
I tam słowo opisujące tą zabawę mówi o zabawie zmysłowej.
Maybe this is a sort of,
Był tam aspekt rozwiązłości seksualnej, jakieś nieczyste praktyki, tak jak w Egipcie.
this is like a sexual, like in Egypt.
Dlaczego Izrael odchodził od Boga?
Why did the Israelites go away from God?
Ponieważ Bóg miał wysokie wymagania moralne.
Because God had high moral standards.
Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty.
I'm the Holy One.
Bożki nie miały takich wymagań.
Don't have any idols before me.
Żyj sobie jak chcesz, tylko mi tutaj składaj ofiary. I dlatego dzisiaj ludzie też nie służą prawdziwemu Bogu, tylko bożkom, ponieważ oni nie mają wymagań od naszego życia. Ostatni werset pochodzi z pierwszego listu Jana.
The last verse comes from 1 John.
Ten list ma bardzo nieoczekiwane zakończenie.
This is quite a good ending.
Dzieci, wystrzegajcie się fałszywych bogów. W całym liście nie ma ani jednego słowa na temat bałwochwalstwa.
The whole letter of 1 John doesn't have anything to do with idols.
Mówi o Jezusie Chrystusie.
It talks about Jesus Christ.
Ale na samym końcu Jan mówi, wystrzegajcie się fałszywych bogów.
But then suddenly at the end of the letter, there's keep yourself away from idols.
Dlaczego?
Why?
Dlatego, że Jan wiedział, jak wielkim niebezpieczeństwem nawet dla chrześcijan może być bałwochwalstwo.
Because John knew what danger it could be, having idolatry.
Szukanie pomocy, duchowej pomocy w innym źródle niż u prawdziwego, żywego Boga.
Looking for spiritual help apart from God can be dangerous.
Nie musimy tego robić, ponieważ w Jezusie Chrystusie mamy wszystko, co jest nam potrzebne.
We don't have to do that. Because in Jesus Christ we have everything we need.
Nie bądźmy niecierpliwi, kiedy Bóg długo nie odpowiada, tak jak Izrael pod górą Synaj.
Let's not be impatient like the Israelites were,
Ale ufajmy prawdziwemu, żywemu Bogu.
but to trust in the true God.
Nie widać Go, ale On jest realny.
We don't see him, but we know he's real.
I kiedy będziemy Jemu ufać, On nam odpowie.
And when we trust in him, he will answer us.
I będzie nas błogosławił.
And he will bless us.
Amen.
Amen.